Drogie siostry, drodzy bracia, drodzy przyjaciele, to już ostatnia niedziela maja. Dziękujemy jednak Bogu, że możemy i w ten sposób się z sobą kontaktować przez tą technikę. Jesteśmy połączeni dzisiaj na online. Choć wierzę, że nie tylko techniką, ale też sercami naszymi jesteśmy dzisiaj połączeni, jako że dziś szczególny dzień, nie tylko dlatego, że jest niedziela, ale dlatego, że dzisiaj mamy szczególne święto. Dziękujemy dzisiaj Bogu za Pięćdziesiątnicę. Jestem pewny, że dziś we wszystkich kościołach chrześcijańskich wspominają właśnie ten dzień. W dzisiejszych kazaniach, bez względu na to, gdzie są one wygłaszane, mowa jest o Duchu Świętym, trzeciej osobie Trójcy Świętej, Duchu Świętym zapowiadanym i posłanym przez Boga Ojca i oczekiwanym przez tych, którzy trwali w modlitwie po wniebowstąpieniu Jezusa Chrystusa. Zesłanie Ducha Świętego, jak wspominaliśmy w ostatnią niedzielę, jest dowodem przyjęcia ofiary Jezusa i ukoronowania Syna przez Ojca w niebie. Gdyby nie było wniebowstąpienia, nie byłoby Pięćdziesiątnicy. Uwielbiony Jezus zesłał na ziemię obietnicę Ojca i dał swoim uczniom moc do głoszenia Ewangelii, tak by królestwo tego świata, będące pod panowaniem mocy diabła i grzechu, mogło być poprzez Ewangelię wydzierane ojcu kłamstwa i zdobywane dla Jezusa Chrystusa. To małe pojedyncze ziarko pszeniczne, o którym mówi Ewangelia, nasz Pan, które wpadło do ziemi i umarło, zaczęło nie tylko kiełkować, ale przynosić stokrotny owoc. W dzień Pięćdziesiątnicy 3000 osób zostało pozyskanych dla Królestwa Bożego. Kościół Boży w błyskawicznym tempie zaczął się rozwijać. I nawet prześladowanie, najpierw ze strony Żydów, potem cesarzy rzymskich, nie zatrzymały owego zwycięskiego pochodu Ewangelii, raczej przeciwnie, krew męczenników, jak powiada Tertulian, stała się posiewem Ewangelii. Boże dzieło nie mogło być zatrzymane. Dziś na całym świecie zwiastowana jest Ewangelia o Jezusie Chrystusie. We wszystkich zakątkach globu ziemskiego zwiastowane jest Królestwo Boże, tak jak przepowiedział Jezus, iż będzie to znakiem poprzedzającym Jego powtórne przyjście. Czytamy w Bożym Słowie: i będzie głoszona ta Ewangelia o Królestwie po całym świecie na świadectwo wszystkim narodom i wtedy nadejdzie koniec. Ale też, jak powiada Piotr w dniu Pięćdziesiątnicy, wszakże każdy, kto będzie wzywał imienia Pańskiego, zbawiony będzie.
Przypatrzmy się bliżej temu, co stało się wtedy w Jerozolimie. Opowiedzmy o Bożym planie zbawienia, jaki został objawiony w tym dniu. Otóż upodobało się Bogu, by jedno z izraelskich świąt pielgrzymich wybrać na dzień szczególny dla Kościoła Jezusa Chrystusa. Trzy razy do roku, dokładnie w czas wielkich trzech świąt pielgrzymich, to jest Paschy, Zielonych Świąt i święta Sukot, czyli namiotów, każdy dorosły Izraelita miał stawić się w świątyni w Jerozolimie przed Panem. Bóg zaś wybrał właśnie dzień Zielonych Świąt, drugie z świąt pielgrzymich obchodzonych w Izraelu jako dzień święta pierwszych żniw, by w tym czasie dokonać wypełnienia obietnicy złożonej przez Jezusa Chrystusa i zesłać na ziemię obiecanego Ducha Świętego. Dokładniej mówiąc, wylać go na grono uczniów pańskich i zapoczątkować erę Kościoła, eon łaski Bożej i eon Ducha Świętego. Nic dziwnego, że właśnie w tym dniu tak liczne tłumy z różnych narodów i języków przybyły do Jerozolimy świętować ten radosny dzień zebrania pierwszych plonów ziemi oraz, jak to było w zwyczaju żydowskim, wspominać dzień nadania Tory, czyli zakonu na górze Synaj. Autor Dziejów Apostolskich wymienia obecnych na święcie Partów, Medów, Elamitów, mieszkańców Mezopotamii, Judei, Kapadocji, Pontu i Azji, Frygii, Pamfilii, Egiptu, Libii, przychodniów rzymskich, Żydów i prozelitów, Kreteńczyków i Arabów. Nieprzebrane tłumy. Ciekaw jestem, czy ktokolwiek z tych ludzi mógł podejrzewać, że wróci do swojej ojczyzny i do swojego domu z jeszcze większą radością, niż wędrował do Jerozolimy. Wierzę, że owych 3000 dusz, które znalazło w tym dniu Jezusa, oddało Mu swoje życie i zostało ochrzczonych w Jego imię, wracało do swoich domów z tą radością, jaką może sprawić tylko i wyłącznie Bóg. Ta radość przewyższa inne radości, nawet i tę płynącą z dostatku zebranych plonów i z dostatku powszedniego chleba. Upodobało się Bogu właśnie w Dniu Zielonych Świąt, kiedy ludzie dziękują za zebrane plony i codzienny chleb, przynieść światu coś więcej niż chleb powszedni i zabezpieczenie bytu materialnego.
Bóg wybrał Dzień Zielonych Świąt, by spełnić swą obietnicę zesłania Ducha Świętego na ziemię, wypełniając tym samym liczne proroctwa Starego Testamentu. W tym dniu bowiem Bóg zawiera nowe przymierze z swoim ludem i ze wszystkimi narodami, jakie zamieszkują ziemię. Rozpoczyna się nowy rozdział w historii zbawienia i w historii wszechświata. To, co od wieków zapowiadali prorocy, Bóg wypełnia właśnie w tym dniu. Tak pięknie opisuje to prorok Jeremiasz w 31 rozdziale od 31 wersetu i niżej. Pisze tak: Oto idą dni, mówi Pan, że zawrę z domem izraelskim i z domem judzkim nowe przymierze. Nie takie przymierze, jakie zawarłem z ich ojcami w dniu, gdy ich ująłem za rękę, aby ich wyprowadzić z ziemi egipskiej, które to przymierze oni zerwali, chociaż ja byłem ich Panem, mówi Pan, lecz takie przymierze zawrę z domem izraelskim w tych dniach, mówi Pan, złożę mój zakon w ich wnętrzu i wypiszę go na ich sercu i będę ich Bogiem, a oni będą moim ludem. Odpuszczę bowiem ich winę, a ich grzechu nigdy nie wspomnę. A prorok Ezechiel dodaje słowa Pana: I dam wam serce nowe i ducha nowego do wnętrza waszego i usunę z waszego ciała serce kamienne, a dam wam serca mięsiste. Mojego ducha dam do wnętrza waszego. Apostoł Piotr w dniu Zielonych Świąt, przemawiając do tłumów, przypomina słowa jeszcze innego proroka, proroka Joela, który powiada: I stanie się w ostateczne dni, mówi Pan, że wyleję ducha mego na wszelkie ciało. Żeby nie było żadnych wątpliwości co do czasu spełnienia się tego proroctwa, apostoł Piotr powiada do zebranych tłumów, że to jest to, co było zapowiedziane i to, co się dzieje teraz, dzisiaj, w obecnej chwili. To możecie widzieć i słyszeć. Łukasz, autor Dziejów Apostolskich, opisuje to wydarzenie, kiedy to nagle na uczniów pańskich zgromadzonych w jednym miejscu został wylany Duch Święty. Ludzie mogli zobaczyć i usłyszeć, jak nagle powstał szum z nieba, jakby gwałtownego wiejącego wiatru i ukazały się języki ognia, które rozdzieliły się i usiadły na każdym z uczniów Chrystusa. To przeżycie dla licznie przybyłych na święto do Jerozolimy nabożnych Żydów było dziwne, zdumiewające i napawające trwogą.
Oni mieli świadomość, że ci, na których zstąpił Duch Święty, wszyscy są Galilejczykami, a jednak słyszeli ich, jak mówią obcymi językami, tak jak im Duch poddawał. Mówili językami, których nie znali i nigdy wcześniej się nie uczyli. Wtedy w wielkiej niepewności pytali jeden drugiego, co to może znaczyć. Słyszą ich bowiem, jak w ich własnym językach głoszą wielkie dzieła Boże. Oczywiście byli też tacy, bo takich nigdy i nigdzie na świecie nie brakuje, którzy zaczęli drwić z tego, co widzieli i słyszeli, powiadając o uczniach Jezusa, młodym winem się upili. Czy się dziwimy? Chyba nie. Dziś również wielu ludzi sprawy Boże chce obracać w śmiech i żart. To przeważnie ci, którzy myślą bardzo płytko, nie chcą zmierzyć się z własnym sumieniem lub po prostu nie mają żadnych argumentów. Ci najczęściej próbują lekceważyć sprawy pańskie i obracać je w żart. Dla wielu jednak nabożnych Żydów był to znak od Pana. Po raz pierwszy w życiu mogli słyszeć Ewangelię w swoim własnym języku. I jak się okazuje, nie był to jakiś pijacki bełkot, ale ludzie ci głosili w obcych językach wielkie dzieła Boże. Jakiż to piękny obraz. Dla wielu postronnych ludzi niezrozumiałe języki, ale dla innych to ojczysta mowa, w której się urodzili. Może dziś Bóg nie przemawia do nas tak samo jak w Dniu Zielonych Świąt, ale z pewnością przez różnych ludzi, takich jak ty, jak ja, chce docierać do serc innych ludzi w ich zrozumiałym języku. Takim języku, który można rozumieć. Do prostych ludzi w prostym języku, do uczonych i mądrych tego świata w ich własnym języku. Do człowieka uzależnionego najlepiej dotrze ten, który zna ten język, gdyż niegdyś sam był uzależniony, a teraz Chrystus wyzwolił go z szpon nałogu. Do kogoś, kto stracił swoje dziecko, najlepiej dotrze ten, który zna ten ból z autopsji, z własnego przeżycia, kto zna ten język, gdyż przeszedł przez podobny problem. Niestety dla wielu ludzi, mimo że słyszą Ewangelię, ten język jest dalej niezrozumiały. Mają uszy, ale nie słyszą. Nie słyszą tego, co mówi Bóg. Mają oczy, ale zupełnie te oczy są zasłonięte, by nie widzieć cuda Boże, jakie On czyni. Jednak dzięki Bogu, że również i dzisiaj Bóg daje dobre dary Ducha Świętego swoim uczniom, by mogli skutecznie głosić Ewangelię wszelkiemu stworzeniu.
Apostoł Piotr w dniu Pięćdziesiątnicy przemawia zrozumiałym dla wszystkich językiem i przemawia do wszystkich ludzi. On nie pominął nawet tych, którzy drwili z tego, co widzieli i słyszeli. Bóg bowiem może zbawić największego prześmiewcę, a przynajmniej pokazać takiemu człowiekowi jego głupią argumentację, by był kiedyś bez wymówki. Dla nabożnych jednak Żydów to słowo było niezwykle potrzebne. To było słowo, które poruszyło ich do głębi. Apostoł Piotr, nie bacząc na ludzkie konwenanse, mówi wprost i bez ogródek. Jezusa Nazareńskiego, męża, którego Bóg wśród was uwierzytelnił przez czyny niezwykłe, cuda i znaki, tegoście wy rękami bezbożnych ukrzyżowali i zabili. Bracia i siostry, drodzy przyjaciele, jak czulibyśmy się dzisiaj, gdyby jakiś kaznodzieja oskarżył nas personalnie o morderstwo Jezusa? Ty go zabiłeś, ty jesteś mordercą. Przez całe wieki nawet Kościół, szukając winnych śmierci Jezusa, wskazywał na Żydów. To oni są winni, to oni go ukrzyżowali, dlatego trzeba ich tępić, niszczyć, zabijać. Czy jednak dociera do nas to, że to ty i ja byliśmy i jesteśmy winni śmierci Chrystusa? To moje i twoje grzechy zaprowadziły go na krzyż. To On zgodzi się w naszym zastępstwie umrzeć za każdego z nas. Pomyślmy nad tym przez chwilę. Gdyby się tak zdarzyło, że ktoś uratowałby nam życie, ktoś wyratowałby nas, gdy toniemy, albo wyciągnął nas z palącego się domu, albo bylibyśmy w innym śmiertelnym zagrożeniu, a ktoś wyciągnąłby nas z tej opresji. Co czulibyśmy i jak zachowywalibyśmy się w stosunku do tego człowieka, który nas uratował? Czy odwrócilibyśmy się na pięcie i bez słowa poszlibyśmy swoją drogą? Albo czy może wyśmialibyśmy tego człowieka, który przyniósł nam ratunek? A twoim zdaniem, drogi przyjacielu, co Jezus jeszcze musi uczynić, byś ty mógł okazać Mu wdzięczność? Czy zauważyliśmy to, że tyle lat cierpliwie nas znosi, że pomaga, że błogosławi, że daje zdrowie, że karmi, ubiera, daje siłę do pracy, a przede wszystkim to, że zatroszczył się o całą naszą wieczność?
Czy zauważyliśmy to, że to On nasze grzechy, nie swoje, poniósł na drzewo krzyża? Że tym samym dał nam szansę, byśmy nie musieli spędzać całej wieczności w miejscu, które zgotowane jest dla diabła i jego aniołów. W dniu Pięćdziesiątnicy apostoł Piotr, kiedy przemawiał do tłumów, wielu z nich, gdy to usłyszało, było poruszonych do głębi. Oni nie słuchali Piotra tak, jak się słucha niedzielnego kazania w kościele. Coś tam ksiądz czy inny kaznodzieja mówi, ale nie wiadomo po co mówi, do kogo mówi, co mówi, czy to w ogóle ważne. Najważniejsze przecież jest być w kościele i zaliczyć nabożeństwo, bo przecież jesteśmy chrześcijanami, prawda? Wielu z tych, którzy słuchali Piotra, tego prostego i niewykształconego rybaka, było poruszonych do głębi, bo to, co mówił, dotyczyło ich życia i tego życia, które tu jest na ziemi, i tego, które ma być w wieczności. I ci poruszeni do głębi ludzie zadają Piotrowi i innym apostołom pytanie: co mamy czynić, mężowie, bracia? Czy kiedykolwiek zadałeś sobie i innym to pytanie? Słuchanie Słowa Bożego zawsze powinno prowadzić nas do pytania, co mamy zrobić z tym, co słyszymy. Czy to, co słyszę, dotyczy mego osobistego życia? Czy Bóg żąda od nas ustosunkowania się i podjęcia odpowiednich decyzji? Gdybyśmy tylko mieli na tyle odwagi, aby zapytać Boga: Panie, co chcesz, abym uczynił? A może jest tak, że Bóg już wielokrotnie mówił nam, co powinniśmy czynić, ale my nie chcemy tego robić. Doskonale wiemy, ale lekceważymy Go. Nie chcemy okazać Mu posłuszeństwa. Czy to nie jest przypadkiem istota grzechu? W drugim liście do Tesaloniczan apostoł Paweł napisał o dniu, gdy się objawi Pan Jezus z nieba ze zwiastunami mocy swojej, w ogniu płomienistym, wymierzając karę tym, którzy nie znają Boga, oraz tym, którzy, posłuchajcie, nie są posłuszni Ewangelii Pana naszego Jezusa Chrystusa. Poniosą oni karę, zatracenie wieczne, oddalenie od oblicza Pana i od chwały mocy Jego. Czy zauważyliśmy ten zwrot? Nie są posłuszni Ewangelii Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niestety wielu ludzi współcześnie żyjących nie myśli dalej niż następny dzień, dalej niż czas swego ziemskiego życia. Oby tylko jakoś do jutra, a potem niech się dzieje, co chce. Najtragiczniejsze jest to, że nie chcą być posłuszni Ewangelii Jezusa Chrystusa.
Zgromadzeni w dniu Zielonych Świąt ludzie słuchający przemawiającego Piotra zobaczyli i uświadomili sobie, że Ewangelia, ta dobra nowina, nie jest głoszona dla kosmitów, czy tylko ludzi pogan żyjących w dalekim gdzieś buszu na krańcu świata. To była szansa dla każdego z nich, by zgodnie z proroctwem Joela doświadczyć tego cudu, iż każdy, kto będzie wzywał imienia Pańskiego, będzie zbawiony. Na postawione przez tych ludzi pytanie, co mamy czynić, mężowie bracia, apostoł Piotr odpowiada tak. Upamiętajcie się i niech każdy z was da się ochrzcić w imię Jezusa Chrystusa na odpuszczenie grzechów waszych, a otrzymacie dar Ducha Świętego. I Biblia dodaje, ci tedy, którzy przyjęli słowo Jego, zostali ochrzczeni i pozyskanych zostało onego dnia około 3000 dusz. Jak widać, to nie były jedynie pojedyncze osoby, ale cała rzesza ludzi. Oczywiście nie byli to wszyscy mieszkańcy Jerozolimy i nie byli to wszyscy, którzy przybyli na święto, ale byli to ludzie, którzy przyjęli słowo, chcieli się upamiętać, chcieli Bogu okazać posłuszeństwo, a przede wszystkim okazać Bogu wdzięczność za ratunek w Jezusie Chrystusie. Tak nieraz sobie myślałem, co stałoby się w naszym zborze w Kołobrzegu, gdyby jednego dnia nawróciło się 3000 ludzi. Mielibyśmy problem, gdzie w niedzielę się zebrać, jak poradzić sobie z takim tłumem ludzi, a już samo ochrzczenie 3000 ludzi to potężne logistyczne wyzwanie. Ale Bogu dzięki, jeśli znajdzie się choćby kilka osób, które chciałyby ślubować Bogu wierność. Bóg okazuje łaskę, kiedy otwiera ludziom oczy, oczy na Ewangelię, by mogli przyjąć ją i stać się dziećmi Bożymi. Drodzy przyjaciele, czy to coś trudnego zawierzyć Bogu swoje życie? Okazuje się dla wielu, nawet dla tych, którzy co niedzielę słuchają Słowa Bożego, zbyt trudne, by powiedzieć Bogu swoje tak. Z drugiej zaś strony pomyślmy, czy to nie chytra sztuczka szatańska, by nie wypuścić na wolność zniewolonych i przeznaczonych na wieczną śmierć ludzi, którzy nie mogą zdecydować się, by prosić Boga o uwolnienie i nowe życie, którym ciężko podjąć jest jedynie właściwą i konieczną decyzję związania się z Bogiem poprzez nawrócenie i chrzest wiary.
Ludzie czasem mają obawę przyjść na nabożeństwo. Niektórzy takim doradzają, czy też odradzają, powiadając: nie idź tam, bo ci zaraz ochrzczą, zaraz będziesz musiał się do nich zapisać, to jakaś sekta. Diabeł wciąż mąci w umysłach ludzi niewierzących, przekręca Ewangelię. To prawda, że Bóg chce go, abyś go dzisiaj poznał, Jemu uwierzył, uwierzył Jego Słowu, związał z Nim swoje życie poprzez ten swoisty akt małżeński, jakim jest chrzest wiary. Bóg pragnie, byś był zapisany nie tylko w księdze zborowej, ale w księdze żywota w niebie. Kiedyś do rozentuzjazmowanych uczniów, którzy wracali z misji podekscytowani, mówią Jezusowi: Panie, i demony są nam podległe. Pan Jezus zaś powiada: nie radujcie się z tego, że demony są wam podległe, ale radujcie się z tego, że imiona wasze zapisane są w księdze życia w niebie. Ilu z nas jest przekonanych o tym, że Jego imię jest zapisane w księdze żywota? Co możesz uczynić i co musisz uczynić, by Twoje imię zostało tam zapisane? Nic innego, jak i tamci w Jerozolimie w dniu Zielonych Świąt. Upamiętać się i dać się ochrzcić w imię Jezusa Chrystusa na odpuszczenie grzechów. On, jak wierzę, ciągle czeka, cierpliwie czeka na Twoją decyzję. Obyś się nie spóźnił i nie utracił wieczności życia z Nim. Tego życzę Ci z całego serca. Amen.